Drugie wejście w dniu dzisiejszym. Bażanty fajnie słychać. I sąsiada. <laughs> Zabieg się udało zrobić, słuchajcie. Pod koniec trochę wiatr dokuczał, ale, ale temat załatwiony. Co ja dzisiaj robiłem, bo tam ktoś pytał. Robiłem delan. Do delanu dorzuciłem siltak i dołożyłem, słuchajcie, mm, trochę dokarmiania, takiego odżywiania, no bo to już mi się wydaje odpowiedni moment na to, żeby jakieś tam dokarmianie, dożywianie zacząć. Także, także tak. Plan zrealizowany na dziś. Sobota wieczór. Trochę się chmurzyło u nas, ale, ale słuchajcie, nic nie spadło. Także jest, jest ok. No i co? Przełączę się na drugi aparat. Pokażę Wam Prince'a, bo akurat jestem w Prince'ie. Pokażę Wam fazę rozwojową. No wszędzie pewnie podobnie, nie? Dobra, przełączam się. O, widzicie, tak wygląda Princik na dzień dzisiejszy. Eee, zaraz tu coś Wam pokażemy ciekawego. Jak to na dziś, na teraz, na ten moment wygląda. Tak to wygląda. To jest mm, ten Princik, którego widzieliście tam, chyba to jest film z sadzenia drzewek, jak się nie mylę. Tak się nazywał. To jest ten Prince z tego filmu. Dużo osób mi tutaj mówiło, że za gęsto, że, że to nie da rady tak. No słuchajcie, w mojej opinii nic tu nie jest za gęsto. Wszystko tutaj jest w porządku. Trochę już ciemno, słabo widać, ale musimy wiązać czubki. Właśnie dużo mamy roboty w tym roku z wiązaniem, czub, z wiązaniem czubków. Eee, no ogólnie trochę trzeba druty ponaciągać, nawodnienie ponaprawiać, bo, bo jest po prostu dużo miejsc, w których jest uszkodzone, gdzieś tam rozerwane, przegryzione. Także trzeba to troszkę połatać. Ale ogólnie, no tak jak mówię, no ja z rozstawy tej, którą gdzieś tam sobie zaplanowałem, no tak to wygląda, słuchajcie. No, poczekamy, zobaczymy, jak nam to zaowocuje. No to zobaczycie, jak to wygląda, nie?
Gdybym miał, gdybym miał wybór i na przykład miałbym sadzić po raz kolejny, to podejrzewam, że wybrałbym dokładnie taką samą rozstawę. No i tyle, nie? Nie wiem, jak to by się zachowywało na przykład na jakiejś gorszej klasie gleby. No nie wiem, nie mam takich doświadczeń, więc nic, nic po prostu nie powiem. No. Na pierwszej klasie wygląda to tak. Na dzień dzisiejszy jestem zadowolony. Zobaczymy po prostu w perspektywie czasu, czy to się sprawdzi, czy to się nie sprawdzi. Także tak wyglądają sprawy. Murarka wisi. Murarka się już obudziła. Nie wszystkie, co prawda, ale dużo już ich lata. Także już, już zaczyna działać. No i dobrze, niech działa. Co z nowości yy, takich bieżących spraw? A może się przełączę z powrotem. Jeżeli chodzi o bieżące sprawy, słuchajcie, no to jest tego typu temat, że od tego roku yy, mamy u siebie w, u siebie w sadzie stację. Yy, stację firmy Frusto. Współpracujemy już ładnych parę lat z nimi i po prostu no, no wyszła taka propozycja, że może byśmy postawili stację, więc, więc stacja stoi i no jest no ogólnie dostępna po prostu dla klientów. Jest, jest oczywiście dostęp do stacji za darmo. Można sobie tam podglądać odczyty na tej ich aplikacji. No i tyle, nie? Także tak to wygląda. Co do jeszcze jakichś innych tematów, no to początek sezonu, więc pracowicie nie nagrywam wam takich tematów, bo, bo nie wiem, czy w ogóle macie ochotę coś takiego oglądać, nie? Co prawda coś, coś by tam pewnie do nagrywania było ciekawego, ale no nie wiem, czy to łączyć, czy po prostu zostawić to tak, jak jest. Że kanał sadowniczy to, to po prostu robimy sadowniczo, czy, czy robimy po prostu tak ogólnie, nie? Także wypowiedzcie się sami, zadecydujcie. Jak chcecie coś takiego oglądać, no to, no to będziemy nagrywać, nie? Oczywiście nie wszystko wam pokażę. No. <laughs> Pewnych, pewne, pewne kwestie po prostu nie mogę, nie? I, i tyle, no musicie to zrozumieć. Natomiast takie jakieś ogólne rzeczy to jeżeli, jeżeli będzie jakiś tam pozytywny odzew z waszej strony, nie widzę żadnego problemu, żeby coś takiego ponagrywać, takiego po prostu na co dzień, nie? Dobra, robi się ciemno.
Nie będę przedłużał, bo mi już po, no, gdzieś ten aparat coś tu szwankuje, nie? O, teraz tak. Dobra, słuchajcie, nie zanudzam. Miłej niedzieli, no bo już sobota to praktycznie po. Także miłej niedzieli i do następnego. Pozdrawiam, hej.